Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przeczytam Wam o koronce Jezu, Ty się tym zajmij. Wizerunek Jezusa umieszczony w łączniku różańca został namalowany na prośbę księdza Dolindo Ruotolo i znajduje się nad jego grobem. Wykonała go Lucia, której ojciec przyjaźnił się z księdzem Dolindo na podstawie odbicia Chrystusa na całunie turyńskim. Ksiądz Dolindo dwa razy nie zaakceptował malowidła stworzonego przez kobietę. Dopiero kiedy pobłogosławił dłonie i pędzle artystki w czasie krótkiej modlitwy w kaplicy i na jej szyi powiesił różaniec, powstał obraz, który ksiądz Dolindo po obejrzeniu skomentował krótko. Tak, to on. Na różańcu powinno być tak: koronka Jezu, Ty się tym zajmij. Na początku: witaj Panie, dobrze, że jesteś, witaj Zbawicielu, czekałam na Ciebie, dobrze, że przyszedłeś. Potem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Potem Ojcze Nasz, potem Zdrowaś Maryjo i wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego. Potem na dużych koralikach: Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. I 10 razy: Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. Potem: Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. Na końcu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Bogu niech będą dzięki. Amen. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku.